Gry komputerowe to nie tylko moja praca, ale też pasja. Lubię to, co robię i zdecydowanie nie chcę tego porzucać, ale wiecie co? Powoli mam już dosyć siedzącego trybu życia i kolejnych oponek na swoim brzuchu. Czas by to zmienić, tylko od czego by tu zacząć? Na początek dobrym pomysłem będzie chyba sprawdzenie, ile ja w ogóle ważę. Ale moment, po co kupować zwykłą wagę, skoro mogę mieć taką, która poda mi więcej danych w czasie odchudzania? Na benchmark.pl czytałem, że Xiaomi ma fajne wagi, które łączą się z smartfonem. O, ta będzie dobra. Poza wyświetlaniem masy ciała potrafi też obliczyć BMI, pokazać, ile mam tkanki tłuszczowej, masy mięśniowej, masy kostnej i wody w organizmie. Nada się idealnie. Ile? 112 kilo? No ładnie. Ale trzeba przyznać, że informacji to ta waga sporo podaje. No nic, trzeba będzie ruszyć zadek z domu i trochę potrenować. Zacznę może od jazdy na rowerze, nordic walkingu i siłowni, bo to wydaje mi się najmniej skomplikowane. No i na starcie płuc nie wypluję. Później dorzucę do tego jeszcze bieganie. No tak, ale wcześniej przydadzą mi się do tego wszystkiego jakieś dobre akcesoria. Mój smartfon liczy kroki, ale chciałbym mieć coś na nadgarstku, żeby na bieżąco sprawdzać, ile ich zrobiłem i jaki dystans pokonałem. Testowaliśmy jakiś czas temu fajny smartwatch od Samsunga. Jak on się nazywał? Galaxy Watch? Co? Monitoruje 39 różnych aktywności fizycznych? Skorzystam pewnie z kilku, ale i tak miło. Jest wodoszczelny, można przez niego prowadzić rozmowy telefoniczne, wyświetla powiadomienia, mierzy długość snu, liczy kroki, a nawet może odtwarzać muzykę ze Spotify. Czyli dla mnie idealny. No właśnie, Spotify. Przecież w czasie chodzenia z kijkami lub na siłowni fajnie było posłuchać dobrej muzyki. Zarówno mój smartfon, jak i smartwatch mają łączność Bluetooth, więc poszukam lekkich słuchawek bezprzewodowych.
Te wyglądają bardzo obiecująco. Jabra Elite Active 65T. Małe, całkowicie pozbawione kabla, odporne na pot i deszcz, ergonomiczne. Słowem dokładnie takie, jakich potrzebuję. Doskonałe do rozmów i słuchania muzyki w czasie treningu. No i pięknie, prawie wszystko gotowe. Jeszcze tylko dobre, wygodne buty do biegania. Jakaś koszulka, dresy, akcesoria i wyruszam w teren. Zrobię coś w końcu z tym zbędnym balastem. A gdy już będę chudy i piękny, to nie opędzicie się od moich selficzków. W następnym odcinku będę już po pierwszych treningach. Zobaczymy, ile sadła uda mi się zrzucić, a przy okazji sprawdzimy, jak te wszystkie akcesoria spiszą się w praktyce. Liczę bardzo, że pomogą mi kontrolować zrzucanie wagi i nabieranie kondycji. No ale o tym przekonamy się już za miesiąc. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie kciuki.